Wielce szanowny panie prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, panie ministrze, panowie generałowie, dowódcy Wojska Polskiego, oficerowie, żołnierze Wojska Polskiego, szanowni państwo. Dzisiejszy dzień jest dniem symbolicznym. Spotykamy się też w roku symbolicznym. 100 lat temu Polska odzyskała niepodległość. Sztab Generalny Wojska Polskiego zawsze był sercem Wojska Polskiego. Zawsze stanowił o tradycji i honorze Wojska Polskiego. Dziś, w tym symbolicznym roku, wykonujemy zobowiązanie, jakie nałożyliśmy na siebie, przywrócenia właściwej roli Sztabowi Generalnemu. Ta właściwa rola to właśnie powrót do sytuacji, w której nie ma chaosu decyzyjnego, kompetencyjnego, a więc naprawiamy to wszystko, co zostało zepsute w roku 2014 przez koalicję PO-PSL poprzez wprowadzenie nieprzejrzystego systemu dowodzenia. Rzeczywiście wielkie zadanie staje przed szefem Sztabu Generalnego. Przed chwilą też mieliśmy do czynienia z takim symbolicznym przekazaniem podporządkowania dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych, dowódcy operacyjnego rodzajów sił zbrojnych oraz szefa Inspektoratu Wsparcia, szefowi Sztabu Generalnego. Szef Sztabu Generalnego zameldował ministrowi obrony narodowej gotowość do zrealizowania zmiany systemu kierowania i dowodzenia. Ja natomiast panu prezydentowi przedstawiłem informację o tym, że proces wdrażania systemu kierowania i dowodzenia przebiega zgodnie z planem, zgodnie z postanowieniami ustawy przyjętej przez Sejm Rzeczypospolitej i podpisanej przez pana prezydenta. Żeby polskie siły zbrojne mogły się rozwijać, konieczna jest cywilna kontrola nad Wojskiem Polskim. Ona jest sprawowana przez ministra obrony narodowej, zwierzchnikiem sił zbrojnych jest prezydent Rzeczypospolitej, a w tej części wojskowej wprowadzony system w sposób przejrzysty, transparentny stanowi o tym, jak wygląda łańcuch dowodzenia siłami zbrojnymi. Proszę Państwa, w tym symbolicznym dniu przed świętami Bożego Narodzenia proszę przyjąć również ode mnie najlepsze życzenia błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję.